Na początku była wizja. Wizja, która nabiera kształtów. W dążeniu do uproszczenia tego, co skomplikowane, uczynienia rzeczy lepszymi, ułatwienia pracy. Wizja spajająca to, co najlepsze z dwóch światów. Wizje przekształciły się w innowacje. Spojrzenie wstecz wyostrza spojrzenie do przodu. Następuje roszczenie pretensji, by przejąć przewodnictwo, stać się prekursorem. I tak od ponad 40 lat. Jest to dążenie, by kształtować w bardziej inteligentny sposób. Zbliżyć się do warsztatu bardziej niż inni, by zawsze i w każdej chwili móc dokonać decydującego kroku do przodu. Chodzi tu o bezpośredni kontakt, który danego partnera przybliża bardziej, aby być na miejscu, jeśli staje się to ważne, aby wszystko szło szybciej, wszędzie.
We want to visit the service light via hydraulic system.
Są to nasi klienci i ich wizje, stanowiące dla nas siłę napędową.